Przebaczyć tobie.
Now think of that. If you're a believer, if you're, if you are not forgiving somebody, you are not going to be saved.
Pomyślcie o tym. Jeżeli jesteś wierzący, jeżeli ty nie przebaczysz komuś, to nie będziesz zbawiony.
It's that simple.
To jest tak proste.
We're still waiting for those that are coming.
Cały czas czekamy na tych, którzy przychodzą.
God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
Hallelujah.
Halleluja.
How many standing here now have to forgive somebody? If so, raise your hand, please.
Ilu z was musi komuś przebaczyć? Podnieście swoją rękę teraz.
You have to forgive somebody. Raise it up high.
Musicie komuś przebaczyć. Podnieście wysoko swoją rękę.
Don't be ashamed.
Nie wstydźcie się.
I, I told, I wasn't ashamed to tell you.
Ja nie byłem zawstydzony, żeby wam powiedzieć.
Raise it high.
Wysoko podnieście.
And I want you to pray this prayer with me right now.
I teraz módlcie się tą modlitwą razem ze mną.
Lord Jesus,
Panie Jezu,
that's right out loud.
głośno.
Lord Jesus,
Panie Jezu,
I ask you to help me for, to forgive
proszę Ciebie, pomóż mi przebaczyć
everyone I've wounded.
każdemu, kogo zraniłem.
There's some bitterness in my heart.
Jest w moim sercu gorycz.
I've been wounded,
Ja byłem zraniony.
and show me, Holy Spirit,
I pokaż mi, Duchu Święty,
who I am supposed to go to and make things right.
do kogo mam pójść i rzeczy naprawić.
I forgive everyone who's hurt me.
Przebaczam każdemu, kto mnie zranił.
I forgive everyone who's wounded me.
Przebaczam każdemu, kto mnie skrzywdził.
And I do that by faith right now.
I czynię to przez wiarę teraz.
Lord Jesus, with your help, I forgive.
Panie Jezu, z Twoją pomocą przebaczam i pokutuję.
I will repent. I will go to that person and I will confess and I will try to be restored.
I pójdę do tej osoby i wyznam i, chcę, i będę dążył do odnowienia.
All right, now you can put your hands down.
Teraz możecie opuścić swoje ręce.
I'm going to pray for you, and then I'm going to ask you to pray another prayer.
Będę się modlił o was i będę prosił, abyście jeszcze się modlili ze mną.
I, I'm looking out over all of those that are here.
Patrząc na tych, którzy tutaj stoją,
Here's a, a young man
tutaj jest młody człowiek, który płacze, ma łzy w oczach
weeping, tears in his eyes. And God is doing a miracle in his life.
i Bóg czyni cud w jego życiu.
I see it right here.
Widzę to również tutaj,
I see it right all around me.
wszędzie tutaj wokół siebie.
Many people with tears.
Wielu ludzi ze łzami.
The Lord knows what happened. He knows all about it.
Pan wie, co się stało. Pan wszystko wie.
He wants to heal your hurt.
I On chce uleczyć twoje zranienie.
And He wants to do it right now.
I On chce teraz tego dokonać.
There may be somebody that you wounded,
Może jest ktoś, kogo zraniłeś?
and it's impossible to get to them.
Jest niemożliwe dotrzeć do tej osoby.
There, they may have died.
Być może ona nawet nie żyje.
You're not responsible for that if you've forgiven from your heart.
Nie jesteś za to odpowiedzialny, jeżeli przebaczyłeś z głębi serca.
Hallelujah.
Halleluja.
I know in my heart that many marriages are going to be healed tonight.
Ja wiem w swoim sercu, że wiele małżeństw będzie dzisiaj uleczonych.
If your husband isn't here with you,
Jeżeli twój mąż nie jest tutaj z tobą,
I want you to go home
chcę, kiedy wrócisz do domu, chcę, żebyś powiedziała prawdę.
and tell the truth. If you've been thinking of leaving your husband,
Jeżeli myślałaś o opuszczeniu swojego męża, upamiętaj się.
repent. Don't try to change him.
Nie próbuj go zmienić, ale módl się o niego.
Just pray for him. And the Lord, ask the Holy Spirit to give you endurance to stand it.
I proś Ducha Świętego, aby dał ci siłę wytrwać.
Same with the wife.
Tak samo, jeżeli chodzi o żony,
Relatives, family,
czy o krewnych, o, o, o znajomych, o przyjaciół.
friends. I feel something in my heart.
Ja odczuwam coś w moim sercu.
Tremendous hurt.
Niesamowite zranienia.
Tremendous pain that many of you are hiding.
Niesamowity ból, który wielu z was kryje.
If it came out,
Gdyby on się objawił,
there'd be a river of tears.
to byłaby tutaj rzeka łez.
But that's not what God's looking for.
Ale nie, to, to nie jest to, na co Bóg czeka.
He's looking for faith.
On czeka na wiarę.
He's looking at your heart.
On patrzy na twoje serce i mówi, czy mi uwierzysz,
He's saying, will you believe me to answer your prayer?
że odpowiem na twoją modlitwę?
Will you hold on
Czy będziesz się mocno trzymać i nie poddasz się,
and don't give up while I'm letting you go through a trial and a test?
kiedy ja pozwalam, że przechodzisz przez doświadczenie?
In my time, in my way,
W moim czasie, w moim sposobie ja uczynię to, co właściwe.
I'll do what's right. I just ask you to trust me.
Ja proszę, abyś mi ufał.
Now just listen as I pray.
Teraz słuchajcie, kiedy będę się modlić.
Heavenly Father, I know you feel the pain and you feel the hurt of these people.
Ojcze Niebieski, ja wiem, że Ty odczuwasz ten ból. Ty czujesz zranienie tych ludzi.
So many that are hurting.
Tak wielu ludzi zranionych.
They're hurting so bad.
Tak bardzo są zranieni.
Some of them say, I don't even want to live anymore.
Niektórzy mówią, nawet już mi się nie chce żyć.
I might as well take my life.
Mogę odebrać sobie życie po prostu.
I can't take any more.
Już nie mogę tego znieść.
I can't take any more, Lord.
Nie mogę już więcej tego znieść, Panie.
But Lord, you know, and you care, and you understand.
Ale Ty, Panie, wiesz. I Ty troszczysz się. I Ty rozumiesz.
I pray, Lord, that they will do what I have done and lay all of their burden on you and put everything in your hands.
I modlę się, Panie, aby uczynili to, co ja uczyniłem. Aby złożyli ciężar na Ciebie. I złożyli wszystko w Twoich rękach.
I take the authority of Jesus over every sin, every chain that binds, every demonic power.
Ja teraz w imieniu Jezusa, w autorytecie Jezusa przeciwstawiam się grzechom. Wszystkim grzechom, które związują. Wszystkim demonicznym mocom.
In the name of Jesus, the chains will be broken.
W imieniu Jezusa. Te łańcuchy będą zerwane.
People will return To Christ.
Ludzie powrócą do Chrystusa.
Those who don't know Jesus will come to Jesus right now, and their heart be opened, and a new heart and a new mind
I ci, którzy nie znają Jezusa, przyjdą do Jezusa teraz. Niech ich serca będą otwarte. Daj im nowe serce, nowe umysły.
in the name of Jesus Christ,
W imieniu Jezusa i Chrystusa, Króla Królów, Króla Chwały.
King of glory. Now, now I want you to pray this prayer with me, please.
Chcę, abyście teraz modlili się tą modlitwą ze mną.
And you've got to mean it from your heart.
I proszę, aby ona była szczera z waszych serc.
Please don't pray it unless you mean it.
Proszę nie módl się, jeżeli nie, nie będziesz szczerze jej wypowiadać.
How many have, have uh, grown cold toward Jesus and you're coming back to Jesus tonight? Just raise your hand, please.
Ilu z was oziębło w swojej relacji z Chrystusem i dzisiaj wracacie do Chrystusa? Podnieście swoją rękę.
Just lift up your hand, please.
Podnieście swoją rękę teraz.
Raise it up high so I can see it, please.
Wysoko podnieście, abym mógł widzieć.
All right, you can put your hands down.
Możecie opuścić swoją rękę.
How many of you are coming to give your heart to Jesus for the first time in your life?
Ilu z was przyszło tutaj, aby po raz pierwszy w życiu oddać swoje serce Jezusowi?
Just raise your hand right now.
Podnieś swoją rękę teraz wysoko.
Very high so I can see it all over.
Bardzo wysoko, abym to widział.
Yes, God bless. God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
All right, let's pray.
Módlmy się.
You pray this from your heart.
Módlcie się tą modlitwą z głębi serca.
Dear Jesus.
Drogi Jezu,
Everybody pray.
wszyscy módlmy się. Drogi Jezu,
Dear Jesus, I confess my sin.
wyznaję moje grzechy,
I repent of all my sin.
pokutuję z moich grzechów.
Please help me.
Proszę, pomóż mi.
I need a miracle tonight.
Potrzebuję dzisiaj cudu.
I need the Holy Spirit in my life.
Potrzebuję Ducha Świętego w moim życiu.
I believe that you are God.
Wierzę, że jesteś Bogiem.
Jesus, God.
Jezu, jesteś Bogiem.
And you have all the power that I need.
I Ty masz wszelką moc, której ja potrzebuję.
You made me a promise
Dałeś mi obietnicę,
that if I would ask for the Holy Ghost,
że kiedy będę prosić o Ducha Świętego, On przyjdzie i zamieszka we mnie.
He would come and abide in me. He would give me power over sin.
I da mi moc nad grzechem.
Oh, Jesus, heal my heart.
O Jezu, ulecz moje serce.
Heal my broken spirit.
Ulecz mojego złamanego ducha.
And put joy in my heart.
I włóż radość do mojego serca.
I, I give you my confidence.
Oddaję Ci moją ufność.
I give you my faith.
Oddaję Ci moją wiarę.
I trust you. From this night on, I put everything in your hands.
Ufam Ci. Od tego wieczora wszystko składam w Twoje ręce.
You do what is best for me and my family.
Ty uczyń to, co najlepsze. Dla mnie i dla mojej rodziny.
You do what is right.
Ty uczyń to, co dobre.
I commit my life to your hands
Oddaję moje życie w Twoje ręce od tego wieczoru.
from this night on. Now, thank you, Jesus.
Teraz dziękuj Jezusowi.
Would you just lift up your hand?
Podnieś swoje ręce.
That's what the Bible says to do.
To Biblia mówi, abyś to czynił.
And, and in your own words, thank Him.
I w swoich własnych słowach dziękuj Mu.
And in your own words,
I w swoich własnych słowach
tell Him to heal your broken heart.
powiedz, aby uleczył twoje złamane serce.
Lay your burden on Jesus.
Złóż swoje brzemię na Jezusa.
Tell the Lord Jesus that you're forgiving everybody.
Powiedz Jezusowi, że przebaczasz wszystkim.
Now forgive me, Jesus.
Teraz Jezu, przebacz mi.
That's what you promised to do.
To obiecałeś uczynić.
And God cannot tell a lie.
Bo Bóg nie może kłamać.
Now give Jesus thanks.
Teraz oddaj chwałę Jezusowi.
Don't be afraid to cry.
Nie, nie bój się płakać.
That's the Holy Spirit.
To jest Duch Święty.
He's touching you.
On dotyka ciebie.
Let the tears flow out of you.
Niech łzy płyną z twoich oczu.
That's all right.
To jest w porządku.
Now praise His name.
Teraz uwielbiaj Jego imię.
The Holy Ghost is falling upon you.
Duch Święty zstępuje na ciebie.
Thank you, Jesus.
Dzięki Jezu.
This young man is now praising the Lord.
Ten młody człowiek teraz chwali Pana.
He was weeping, now he's laughing.
On płakał, a teraz się śmieje.
That's the joy of the Lord.
To jest radość Pana.
Mothers, rejoice.
Mamy, cieszcie się.
Husbands, rejoice.
Mężowie, radujcie się.
Young people, rejoice.
Młodzi ludzie, radujcie się.
God is faithful.
Bo Bóg jest wierny.
He's going to answer prayer.
I On odpowiada na modlitwę.
He's going to heal the sick.
I On uzdrawia chorych.
Drive out every demon.
I On wypędza wszelkie demony.
Everybody in the house,
Wszyscy w tym pomieszczeniu, na balkonach i tutaj na dole.
in the balcony and downstairs. Raise your hands and thank God.
Podnieśmy swoje ręce i dziękujmy Panu.
Just give Him thanks. We thank you, Jesus.
Dziękujemy Ci, Jezu.
Give you praise.
Oddajemy Ci chwałę.
Thank you for the miracle of healing,
Dziękujemy za cud uzdrowienia, za odnowienie, za uleczenie naszych serc.
restoration, healing of our hearts. Every broken heart.